Tak więc czterdziesty trzeci Rajd Wisły, organizowany w drugiej połowie września, okazał się być ostatnią eliminacją rajdowego serialu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Choć niektórych mistrzów Polski poznaliśmy już na poprzedniej eliminacji, to na rozstrzygnięcie w ciekawej zapewne rywalizacji czekają jeszcze klasyfikacje o Puchar P Z M O T oraz o Puchar Cinquecento i klasa N dwa. Rajd składał się z dwóch etapów. Podczas pierwszego piątkowego rywalizowano na czternastu odcinkach specjalnych, których łączna długość wynosiła sto szesnaście i pół kilometra. Nowością były trzy O S-y zlokalizowane w pobliżu Czechowic-Dziedzic, poprowadzone wąskimi i bardzo krętymi asfaltami. Faworyt rajdu Krzysztof Hołowczyc wycofuje się już na czwartym O S-ie po awarii skrzyni biegów. Robert Herba przyjechał walczyć o trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski i zmienił w swoim Lancerze zwężkę przed turbosprężarką, zgłaszając się do rajdu w grupie A. Pierwszy dzień kończy na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej, ustępując atakującemu jego pozycję w Mistrzostwach Polski Bogdanowi Heringowi na Renault Clio Maxi. Po niezbyt udanym początku sezonu rajd Wisły jest dla Heringa decydujący. Bardzo ważnym jest ukończenie zawodów na wysokiej pozycji. Dla Waldemara Doskocza ten sezon był wyjątkowo udany. Jak sam powiedział, nie można było tym autem zdziałać więcej. Pierwszy dzień kończy na czwartym miejscu sześć sekund za Herbą. Wiesław Stec już teraz jest wicemistrzem Polski w grupie N. Na Wiśle jest faworytem Enki, ale traci ponad trzy minuty na postój w rowie. Oto niespodzianka na Wiśle. Nowa Toyota Celica z Robertem Gryczyńskim i Tomaszem Ryborzem na pokładzie. Od początku rajdu jadą bardzo dobrze i są po pierwszym dniu na prowadzeniu, z przewagą trzydziestu pięciu sekund nad drugim Heringiem. Romuald Hałas i Zbigniew Wacławski, członkowie zespołu Mobil Motor, są po pierwszym dniu na drugim miejscu w grupie N. Andrzej Koper w tym roku jeździł raczej treningowo, uzyskując jednak całkiem niezłe rezultaty. Od początku bardzo dynamicznie poruszał się Robert Kępka. Pierwszy etap kończy na piątym miejscu, tracąc do czwartego doskocza czterdzieści pięć sekund. Dunin Sawicki tym razem dołożył nieco koni do swojego samochodu. Po czternastu O S-ach jest jedenasty. Adam Magaczewski w wynajętym agrupowym Fordzie Escorcie, którego używał Paweł Przybylski, nie radził sobie najlepiej i plasuje się dopiero w połowie drugiej dziesiątki. Widowiskowo swoje Renault pięć prowadzą Marcin Keller i Tomasz Hajto. Bartłomiej Baniowski i Tomasz Czopik jadą swoim Nissanem w okolicach trzynastego miejsca.
Bardzo dobrze tym razem lokuje się Cezary Pucz, który prowadzi w grupie N i zajmuje siódmą pozycję w generalce. Załoga rafinerii Trzebinia Janusz Kulig i Dariusz Burkat po zapewnieniu sobie tytułów mistrzów Polski w klasie N trzy wynajęli A-grupowego Opla Kadeta, którym jadą rewelacyjnie, zajmując szóste miejsce w rajdzie. Za nimi cała klasa N cztery. Na wygranie klasy N trzy ochotę mają Michał Rej i Robert Bromke. Podczas pierwszego etapu ustępują tylko Jerzemu Duszemu w Renault Clio, ale ten wypada z drogi na ostatnim tego dnia O S-ie i wycofuje się z rajdu. Rej i Bromke obejmują prowadzenie. Kłopoty ma Waldemar Malinowski. Awaria skrzyni biegów powoduje, że z trudem docierają do mety pierwszego etapu. Samochodem Janusza Kuliga na Wiśle wystartował Krzysztof Wołkowyski. Niestety ląduje w rowie na trzecim odcinku specjalnym. Również nie najlepiej rajd rozpoczął się dla Jarosława Pinelesa. Od początku trapią go problemy techniczne. Odpada z rajdu pod koniec etapu. Dość dynamicznym stylem jazdy popisywał się Roman Wronia, który od początku sezonu zdobył tylko trzy punkty w klasyfikacji klasy N trzy. Piotr Świeboda i Malina Wiechowska tego sezonu nie zaliczą do udanych, głównie z powodu częstych awarii samochodu. Po raz drugi w tym roku zebrała się klasa A sześć, w której Janusz Dametto jest na rajdzie Wisły faworytem. jedenastego O S u nie kończy drugi w klasie N dwa Włodzimierz Skrocki. Jego odpadnięcie zapewnia tytuł mistrza Polski w tej klasie Piotrowi Cekierze. Na Wiśle najszybszy jest natomiast Cezary Zalewski, który dość późno włączył się do rywalizacji i nie miał szans na dobry wynik. Po pierwszym dniu na prowadzeniu w Pucharze Cinquecento jest Mariusz Ficoń. Trasa drugiego etapu to znane bardzo dobrze odcinki specjalne rozgrywane na Wiśle od kilku lat. Dzisiaj zawodnicy jadą według kolejności zajmowanych miejsc. Tak więc jako pierwsi jadą Robert Gryczyński i Tomasz Rybosz, którzy systematycznie powiększają przewagę nad swoimi konkurentami, umacniając się na prowadzeniu w rajdzie. Pierwszy występ nową Toyotą Celiką kończy się dla nich pełnym sukcesem. Wygrywają czterdziesty trzeci rajd Wisły.
Nie kończy niestety rajdu Wisły Bogdan Herink z powodu awarii silnika w Clio Maxi. Pozwala to Robertowi Herbie zająć drugie miejsce i zdobyć niezbędne punkty do zapewnienia sobie trzeciego miejsca w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski. Awaria Herinka winduje do góry również Waldemara Doskocza, który przyjeżdża na metę na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej i wygrywa klasyfikację samochodów napędzanych na jedną oś, co pomaga mu w zdobyciu po raz drugi w swojej karierze Pucharu P Z M O T. Cezary Fuchs lata najdalej na hopie i jest najszybszy w grupie N. Na dwudziestym drugim odcinku specjalnym z rajdu odpada Robert Kępka, tracąc bardzo dobre czwarte miejsce. Na rewelacyjnym piątym miejscu rajd kończą Janusz Kulig i Dariusz Burkat. To bardzo utalentowana załoga. Za nimi na szóstej pozycji dojeżdża Andrzej Koper, który do rajdu Wisły zgłosił się w klasie A osiem. Wiesław Stec już bez szans na dobry wynik. Kończy rajd na trzynastym miejscu i po kłopotach rywali na drugim miejscu w klasie N cztery. Zenon Sawicki zajmuje w Mistrzostwach Polski trzecie miejsce w klasie A osiem. Adam Bagaczewski kończy rajd na ósmym miejscu w klasyfikacji generalnej. Głośno porykując swym Audi rajd kończy na dziewiątym miejscu Lech Koraszewski. Po drodze miewając takie oto przygody. Bardzo nerwowo poruszał się na tym O S-ie Bartłomiej Baniowski. Tutaj popełnia niegroźny błąd. Gorzej było na hopie, gdzie samochód wymknął mu się spod kontroli. Na szczęście obyło się bez ofiar. Swoją drogą tak niebezpieczne miejsca powinny być nieco lepiej zabezpieczone. Po raz drugi w tym sezonie klasę N trzy wygrywa Michał Rej, zdobywając w tym roku tytuł wicemistrza Polski. Bardzo dobrze pojechał Roman Wrona, który dowiózł do mety drugie miejsce w klasie, tracąc do Reja ponad dwie minuty. Piotr Świeboda i Malina Wiechowska piętnaste miejsce w generalce i trzecie w klasie N trzy. Najszybszym w klasie N dwa na Wiśle okazał się Cezary Zalewski z pilotem Krzysztofem Rzucidło na Hondzie Civic. Natomiast klasę A sześć wygrali Janusz Dametko i Leszek Gontarz. Rozstrzygnięcia doczekała się również pierwsza edycja polskiego Pucharu Cinquecento. Zwycięzcami zostali Jacek Sikora i Jacek Ścieciński. Drugie miejsce zajęli Mariusz Ficoń i Sławomir Mieszkowski, a na trzecim znalazł się Damian Gielata. Taniec radości w wykonaniu Roberta Gryczyńskiego i Tomasza Ryborza.